Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Kupiłem kolekcjonerską norę, no i dostałem w gratisie takie trzy rzeczy. Zobaczmy, czy jest to coś warte. Nie no, coś na pewno, ale no to może być fajny zestaw albo mniej fajny. A tutaj jeszcze jakiś zegar Weasleyów. Także widzicie, skusili mnie na słodki lep dodatków. No tutaj mamy Draco w Zakazanym Lesie. Po przekroczeniu 165 zł taki polibak nam wlatuje. Nic szczególnego, no ale mamy sowę, mamy pająka i garść elementów. Myślę, że to jest warte około 13 zł, coś takiego, w środku 29 elementów. Dużo ciekawszy jest ten zegar, za chwilę go sobie odpakujemy i on jest już ekskluzywnie jako dodatek do nory. No i właśnie, wybrałem norę kosztem drzewa, chociaż drzewo bardziej mi się podobało. W każdym razie, no głównie skupimy się na tym zestawie. Jest to sklep Borgina i Burkesa, sieć Fiuu, a właściwie o ten kominek tutaj chodzi. No bo wiecie, w innych zestawach to mieliśmy potężnie zagospodarowany ten mroczny punkt na ulicy Śmiertelnego Nokturnu. I ten zestaw wlatuje nam do koszyka po przekroczeniu 540 zł, więc próg jest znacznie wyższy. Niby deklarowana wartość tego setu to 85 zł, ale on będzie dużo droższy na rynku wtórnym. 190 elementów, no i jedna minifigurka, Lucjusz Malfoy. Ech, zobaczymy. Wydaje mi się, że była już lepsza wersja z nadrukowanymi nogami, a tutaj ma czyste, takie po prostu czarne. Jeżeli chodzi o wartość tego zegara, ponoć około 8 dyszek. No to sprawdźmy, może zróbmy to w pierwszej kolejności, a potem skupimy się na klocuchach. Ostrożnie to wszystko poprzecinam, no bo wiecie, to są jednak rzeczy kolekcjonerskie i w sumie sam nie wiem, czego się spodziewać. Wow, wow, wow. Ty, to naprawdę wygląda ekskluzywnie i to mi się podoba. A zdaje mi się, no nie jestem ekspertem od Harry'ego Pottera, ale ten zegar wskazywał, gdzie znajdują się członkowie rodziny. No, piękna rzecz, słuchajcie, trochę to się gibie, ale może można jeszcze mocniej to tutaj wprowadzić. No i co, to wszystko faktycznie chodzi. Ty, no fajny gadżecik. Czy to ma dużo wspólnego z klockami Lego? Tak sobie, ale zawsze doceniam tą złotą sztabę. <laughs> Może nawet ją zbliżę, bo to jest na pewno coś interesującego. Dość ciężkiego, można kogoś oszukać, że to jest prawdziwe złoto. Tak prezentuje się zegar na zbliżeniach. No i co? Przejdźmy już do klocków, bo to chyba jest sól tego kanału i to Was najmocniej interesuje. No, ale powiem Wam, że mi trochę zaimponowali tym, że da radę zrobić z tego magnes. Bardzo fajnie. Jeżeli zaś chodzi o sieć Fiuu, jest ona podległa pod Departament Transportu Magicznego. Całkiem skomplikowana, biurokratyczna struktura. No i tutaj widzę, Są te elementy dobrze znane, ślimakowe, które świetnie sprawdzają się do wszelkiego typu wind i tak dalej. Garść elementów typu technik. Generalnie to ten dodatek przypomina mi tą dodatkową kryptę przy banku Gringotta i podejrzewam, że to będzie równie dużo warte. O, już tutaj widzę czaszki. No tak, bo w tym sklepie były naprawdę potworności. Jakieś wysuszone ręce, sznury wisielców, amulety, przeklęte maski, omszałe butle, no i na przykład szafka zniknięć. To jest, zdaje się, coś podobnego do sieci Fiuu, tylko pozwala na transport przedmiotów. No i co? Trzy worki z klockami, jedna taka ciemno-piaskowa płytka plus te belki. Idę składać, to nie potrwa długo, niecałe 200 klocuchów. Budowałem mniej więcej kwadrans, był to proces przyjemny, ale też bez przesady. Niczym ten zestaw się nie wyróżnia, oprócz fajnego mechanizmu. No bo zobaczcie, wystarczy sypnąć tego proszku i postać nam znika. Widzimy tylko jakieś tam opary, no i właśnie ten kręcioł, czyli prezentuje się to całkiem nieźle. Możemy sobie wyobrazić, że są to jakieś opary. Lepiej bym spojrzał na ten zestaw, gdybyśmy mieli dwa takie segmenty po dwóch stronach. No byłoby wtedy symetrycznie, ale zerknijcie tylko na ten kram. No mamy tutaj czaszki, jest jakieś popiersie, srebrne kielichy, ktoś zostawił monetę, bardzo fajnie. No i tylko tutaj przeszkadza nieco ta pajęczyna, która niestety nie jest nadrukiem, a raczej naklejką. Starałem się możliwie prosto to wszystko położyć, no i żeby tam nie było paprochów, mniej więcej się udało. To tutaj to chyba byłaby ta uschnięta ręka albo po prostu jakieś nawiązanie. No i znajdziemy kilka eliksirów. Tak prezentuje się ten zestaw. Ja jeszcze pozwolę sobie podczepić po drugiej stronie właśnie ten kramik, żebyście mogli mniej więcej zobaczyć, jak to wtedy wygląda. O, coś takiego. W elementach zapasowych mamy dodatkowe piny, więc możemy na stałe je tutaj trzymać. Jeżeli chodzi o wymiary, około 17 cm wysokości, mniej więcej 11,5 cm długości i coś koło 7 cm szerokości, czy też jeżeli wolicie głębokości, no bo to chodzi o ten tutaj wymiar.
No i zerknijcie jeszcze na szyld, to się może przydać, jeżeli konstruujecie ten mroczny sklepik, natomiast w tej tutaj skrzyneczce chyba jest właśnie ten proszek, a oprócz tego coś czarnego. No nie podejrzewam, żeby to były emeraldy, w końcu nie mamy do czynienia z LEGO Minecraft. Ponoć sieć Fiuu była niezwykle rozwinięta, było bardzo wiele tych wszystkich kominków, no i górowało to nad zwykłą teleportacją, bo mieliśmy mniej tych takich efektów ubocznych, typu bóle głowy, wymioty i tak dalej, a i też łatwo ukryć taki kominek, na przykład w domu Mugola, no bo wiecie, kominki są także poza światem magicznym i jest to niezłe wyjście ewakuacyjne do świata czarodziejów. No nie powiem, że nie. Bardzo fajnie mieć minifigurkę Lucjusza Malfoya, to jest ojciec tego obwiesia Draco. No i co? Fanatyk filozofii czystej krwi, dlatego stał się jednym z głównych śmierciożerców. Zerknijcie tylko na ten elegancki strój, tutaj mamy jakieś ozdoby, naszyjnik, z tyłu pięknie nadrukowany kołnierz. O, tak to się prezentuje, brak alternatywnego grymasu, no i niestety ta laska to po prostu taki bar czarny i tylko tyle. Szkoda, że nie ma tutaj nadruku. Ja pamiętam, ta minifigurka była w jakiejś bardzo taniej książeczce w Pepco za około 12 zł. No i tam ten płaszcz na dole był ładnie nadrukowany. Niby to detal, ale jednak minifigurka mogłaby być odrobinę lepsza. W końcu to jest taki zestaw specjalny. No, będąc absolutnie szczerym, ta kolekcjonerska nora jest raczej średnim zestawem, więc trzeba było nam jakoś osłodzić zakup. I kiedy dodamy do tego te trzy gratisy, no to robi się całkiem przyjemnie. Jeżeli zaś chodzi o tą sieć Fiuu, zrealizowano to całkiem poprawnie. Może nie ma tutaj absolutnego szaleństwa, na przykład jeżeli chodzi o te półki, ale jest bardzo przyzwoicie. Gdyby tylko dodano po tej stronie drugi mały kramik, jakieś takie półki, no to spojrzałbym na to jeszcze lepiej, ale i tak jest ok. No szkoda tylko, że ta minifigurka nie taka maksymalnie dopieszczona. Podoba mi się góra tego kominka, no tutaj zadbano o ozdobne detale. Natomiast więcej niż 7+ na 10 tutaj nie chcę dawać, no bo ten zestaw też nie rzuca na kolana. Jest po prostu fajnym smaczkiem kolekcjonerskim. Piszcie w komentarzach, co sądzicie, jak podoba wam się zegar, no i do zobaczenia przy recenzji Nory. Pewnie uwinę się całkiem szybko. Hej!